Miniony rok wywrócił nasze wyobrażenia o rzeczywistości do góry nogami. Wszystko to, na czym opieraliśmy swoje wcześniejsze poczucie bezpieczeństwa, nagle zostało unieważnione. Wydawać by się mogło, że rok to sporo czasu, by spojrzeć na rzeczywistość z nowej perspektywy, ale wygląda na to, że większość ludzkości włączyła przycisk standby i czeka na powrót do starej rzeczywistości, którą nazywa normalnością. Jednym z elementów gry, w której bierzemy obecnie udział, jest wzbudzanie w nas lęku przed wielkim zagrożeniem dla naszego zdrowia i naszego życia. To najprostsza i jednocześnie najskuteczniejsza forma sterowania naszym zachowaniem, ponieważ uderza w najczulszy punkt każdego człowieka. Dlatego tak ważne wydaje mi się dziś zdobywanie wiedzy na temat zdrowia i choroby, która jest uzupełnieniem do wiedzy przedstawianej nam przez medycynę akademicką. Jednym z takich komplementarnych podejść jest psychobiologia, która pokazuje zależności między chorobami, na które chorujemy, a tym, co dzieje się w naszej psychice. Mam poczucie, że to ostatni moment, by wyłączyć przycisk standby i podjąć sensowne działanie. Dotarliśmy do miejsca, w którym musimy definitywnie opowiedzieć się za tym, po której stronie zamierzamy kontynuować swoje ziemskie doświadczenie. Do wyboru mamy dwie opcje. Jedną jest przerzucanie odpowiedzialności za swój dobrostan na zewnątrz, drugą wzięcie za ten dobrostan własnej odpowiedzialności. Ta druga opcja nie zawsze jest komfortowa. <laughs> Wiąże się z rozpoznawaniem swoich ograniczeń i z podejmowaniem realnego działania w kierunku ich transformacji. W miejsce oczekiwania, że to świat i inni zmienią się zgodnie z tym, czego potrzebujemy. Zapraszam Cię na bezpłatny webinar, który odbędzie się 12 kwietnia o godzinie 19. Przedstawię na nim koncepcję psychobiologii, czyli podejście do zdrowia i choroby, które pokaże Ci, że Twój wpływ na zdrowie i chorobę jest znacznie większy niż wynikałoby to tylko z dbałości o prawidłowe odżywianie, suplementację czy dobrze dopasowany wysiłek fizyczny. Zyskasz też nową perspektywę na możliwości wpływu na własne życie, ponieważ dowiesz się, jak ciało może wspierać Cię we własnym rozwoju i zwiększaniu własnej sprawczości. Sprawczości w kierowaniu własnym życiem, w miejsce zdawania się na to, by to inni kierowali Tobą według własnego pomysłu.
12 kwietnia, godzina 19. Do zobaczenia.